Rozpoczynamy cykl spotkań, audycji, na których czytać będziemy książki rodzimych pisarzy wywodzących się z gminy Wilczyce. Pierwszą z nich będą Wilczyckie wspomnienia autorstwa pani Zofii Malanowskiej. Zofia ze Świerzyńskich Malanowska urodziła się 6 sierpnia 1915 roku jako córka Kazimierza Świerzyńskiego, właściciela majątku Wilczyce i Kazimiery Ścichowskich. W 1933 roku kończyła gimnazjum Sióstr Niepokalanek w Nowym Sączu. W 1936 roku wyszła za mąż za Władysława Malanowskiego, z którym miała dwoje dzieci. Mąż jej poległ we Francji w 1940 roku w szeregach 10. Pułku Strzelców Konnych. Okupację niemiecką spędziła w Wilczycach, gdzie przebywał również jej kuzyn Jerzy Wolf, malarz i krytyk sztuki, który rozbudził w niej zainteresowania malarskie. W sierpniu 1944 roku musiała wraz z rodziną opuścić Wilczyce na zawsze, ale uczuciowo pozostała związana z nimi na całe życie. Zamieszkała najpierw w Sandomierzu, potem w Otwocku i w Warszawie. Praca zawodowa i opieka nad dziećmi nie zostawiała jej wiele czasu na uprawianie malarstwa. Po przejściu na emeryturę zajęła się najpierw tkactwem, a potem znalazła swój oryginalny wyraz artystyczny w hafcie. Maluje igłą niewielkie obrazki o subtelnej, wąskiej gamie kolorystycznej.